Postanowiłem razem z widzami zagrać w specjalne cywilizacje w stylu średniowiecznym, razem z dodatkiem specjalnych nowych broni. Jeżeli materiał Ci się spodoba, to nie zapomnij o zostawieniu łapy w górę, a także o zasubskrybowaniu kanału. A teraz lećmy już do rozgrywki. Lubisz tańsze gry? Więc zapraszam Cię na G dwa A, pierwszy link w opisie. Dobra, będę w teamie! O kurde, będę z tymi, z wikingami! Dobra, idziemy się zebrać, zaraz będzie faza pierwsza i wszyscy dostaną survivala, słuchajcie. Więc mamy takie miejsce. No ciekawie jest całkiem. Fajnie, no kurde, siemano, siemano. Dzień dobry. O nie, Bariet, skąd ty to masz? Ej, to jest nielegalne itemy. Minecraft top, top ten nielegalne itemos. Ja bym póki co poszukał jakichś itemów, kurde bele, może nóż wideo jest dobra, jest coś, świetnie. Bookshelfy, to się nam przyda, kurde lebele teamy. Dobra, lecymy, kurde bele. Czy możecie dołączyć? No możecie. Tylko to adminiunia trzeba poprosić. Ej, żarcie jest, ale wpytę. Dobra, mamy trochę żarła za free. Drewno jakieś by się przydało, kurde, ale jest więcej bookshelfów. O, siema! Co tam u was? Ja se tu wchodzę, siema. O, bone meal za free stary jest tutaj razy dwa, trzy, cztery. A se kurde pozbieram co nieco. Pamiętajcie, że będziemy wybory potem robić, nie? Na lidera. Właśnie, niech ktoś idzie kopać, a niech ktoś transportuje villagerów, nie?
No to ja idę, Będę kopaczem.
Ja jeszcze kurde przeglądam.
kopać, Co kopać?
O.
Cyfer, co kopać?
Co kopać? Diaksy przede wszystkim. Musimy se kurde te enchanty porobić, siema.
czternaście.
Co tam widzisz, Pawełek? Pawełku, co widzisz? O, ka te kabujby, dobra, zbieram. To się nam przyda, kurde, wszystkim.
Kobujby?
No, musimy je pozbierać. Villagery tu są, kurde. Jakby ich tak przetransportować do tego zamku.
Spawner.
Nice.
To rozkop, znaczy...
Czekros.
<clears throat> Very nice, kurde.
Rozkop.
Rozkop, e, wykop, wykop, niech ci wypadnie, nie? Dobra, uwaga, bo Team P V P zostało włączone. Musimy uważać teraz. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry państwu.
Dobra, robię
Ej, Cyfer.
Słucham.
To rób voice, no, to rób, chłopie.
Cyfer, mam dla ciebie prezent.
Dobra, ja idę sobie, czekajcie, ja idę na, na, na dworzec, kurde. Ty, bo będzie trzeba wybory zrobić teraz.
Ten farmer chce pięćdziesiąt dwa pszenicy. Nie, to jest jakiś inny.
A za ile wykupowaliście? dwadzieścia cztery.
Trzy emeraldy. Ugh.
Nie no, je, mi, ja mogę kupić za dwadzieścia dwa, mówię.
A, ty możesz za dwadzieścia dwa, dobra.
ja, Ja mam, ja mam zniżkę.
To zapierdalam. Masz pięć chleba, bo to miałem na...
Dobra. Gdzie jest ta twoja wioska?
To chodźcie. Ej, bo by się przydało do nich pójść chyba, jak jest faza wyborów, nie?
Dam.
Po prostu głosuję na tego, na, na kogo oni będą głosować.
Dobra, ważne, żebyś ty dostał ten item, nie?
Nie, ja mam...
Ej, macie skórę? Byśmy robili biblioteczki.
Łatwo, leży. L.
Ty! Co jest, kurde? Dexon! Dexon, kurde, coś ty zrobił! Nie, no chłop, kurde, co zaciupał. Dobra, dawać, kurde. <laughs> Chłopie. Ja pierdyle, czekaj, bo zaraz ty, team, kurde, bele zdejmę. No to ja byłem. Właśnie na voice'a, kurde, do nich.
Nie Ma... mogę, no jak ma wyjść na voice'a?
Ja już im powiem, że cię przestaną gonić, tylko właśnie na voice'a. E, ludzie, przestańcie go gonić, przestańcie go gonić, on chce wejść na voice'a.
A jedno, jedno złoto, to zrobię...
Masz.
Dziękuję.
A trzecie tylko, dobra, to masz. Bo ja jeszcze mam dziewiętnaście.
Uuu, dużo.
Bo ja z Zorułą odkryliśmy złoto.
jedenaście mam, to jest mój koniec.
Dobra,
Dobra, jeszcze nie ma trzeciej fazy, jeszcze nie ma trzeciej fazy.
No muszę ustawić to pewnie.
Ciągle, czy nie?
Zgubił.
Mamy po prostu...
Ty! Mój koń nawet tak wysoko nie skacze, żeby na to wskoczyć. Takie gówno dostałem. Dobra, przekopujemy się, przekopujemy się.
Filip, coś
Co? Gdzie go widzisz? A jest, faktycznie!
Weź go strzelaj, ty mi konia mu zabij.
Ty, dostał, dostał, dostał! Gonimy, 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 gonimy.
Musisz zabić, konia mu musisz zabić.
Dobra, lecimy, lecimy, kurde, panowie.
Kolejny, kolejny, kolejny.
Jak ben... Ty, bo tam koniu jest w siodle.
Ty gościa bije.
Ty, zieloni? Zieloni!
Ta, ta, zieloni.
O kurde, też mają fajerwerki, fuck, uważajcie, bo w was trafiłem.
Jest, poszedł.
Leży? Git, kurde, bele.
E, Dla kogoś,
Co my tu mamy, panowie? Trzeba przejrzeć itemy. Diaksowy mieczyk, ale tam ciuliałem lepszy. Ty, petard pełno ma, kurde, bierzcie je, nie? Dobra, no to mamy dwie ekipy, kurde, bele. Idziemy za miasto po... Ty! Gracze! Żółci! Zakon tu jest!
Nie.
E, Jolty.
Jolty jest, ja pierdyle.
Na pewno chcemy Jolty?
Ej, ja bym szczerze, ja powiem wam tak.
Oni mają sojusz! Oni mają sojusz, dobra.
Nie, to po...
Nie, ja uciekam.
Bijemy się, kur...
Nie! Withera im spełnimy!
Bijemy się, co, co wy mówicie, kurwa?
Robi, rob, róbcie Withera.
Dobra, spieprzamy stąd, spieprzamy, nie ma co kurde ten kusić.
Musimy się na...
Ja pierdyle, trzeba ich, ja, ej, trzeba ich jakoś ominąć.
Nie gonią, nie gonią, nie
Dobra, pany, chodźcie za mną. Chodźcie, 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 chodźcie. Wymienimy ich bokiem. Panowie, wymienimy ich drogą, w tamtą stronę jest złoto.
Uciekaj, uciekaj na razie, Cyfer, uciekaj na razie, Cyfer, spotkamy się za chwilkę. Bo my się rozdzieliliśmy trochę.
O, jest tutaj, ej, jest fort, jest fort.
Dobra, szybko, póki ich zgubiliśmy.
Jak coś, to <coughs> bomba atomowego, ale no nie mogę pokazać w tym momencie.
Generalnie ja mam fajerwerki, nie? I mogę w zamkniętym pomieszczeniu tak robić.
No, żebyś siebie tymi fajerwerkami też nie
No nie, no to chłopie, to lecisz siebie i wroga, nie? Z daleka od prawego przycisku myszki, co tu jest?
Zobaczysz zaraz.
Co tu jest? Siema.
No. A, cyfer, Cyfer, patrz na tego.
O, o kur... Ja walę!
Ale to jedno eksploduje, jak klikniesz.
Rozkopmy to sobie.
Ej, to, to jedno eksploduje, jak klikniesz.
Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się.
Ta, jedno eksploduje. Na chillku. Dobra, mamy złoto. Very, very good. Ej!
Rozkopałem sobie.
Czy my... Ale one bez tego się zbiorą, nie? Wtedy.
Ale to jest glowstone'u trochę.
Jak coś, to one są w każdym.
Dobra, uważajcie na siebie.
No, za złotem jest
Panowie, zbierajcie jabłka robimy, nie?
Zbierzcie mi glowstone.
Se kurde ten po...
Chcesz używać? Chcesz wywalić swojego teammate'a tak jak ja na tym?
Stary, ja, ja, ja nie jestem pewny, czy chcę tego używać, więc ja, nie...
ja Też jestem pewny.
Ja nie wierzę w siebie na tyle, nie?
No.
Dobra, kurde, dajcie go ten.
Czekaj, cyfer.
Fajerwerki net nie
Wiem, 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 wiem.
Czekaj, cyfer, czekaj.
Ja wiem, wiem.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Czekaj, nie, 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 nie.
Jest, jest, jest! Dawaj, kurde go, jest!
Super.
Ale kurde, dobra, lecimy w niego, lecimy, lecimy, lecimy! O, ja pierdyle, ja pierdyle, właśnie się...
Ty konia mordziasty!
Chopie, dobrze, kurde, dobrze, gonimy gnoja teraz. Koń, kurde, bele, powalony. Idę ci pomóc. Cwaniakował, kurde.
Potem umierasz, tak się to kończy.
Kurde, Dexo, ty żeś dostał.
Nie, nie dostałem.
Nie? No dobrze.
Ty, łódkę ma. Nie ma łódki.
Dawajcie, dawajcie tam, kurde, bele gościa. Jest!
Leży.
Nice.
Powinien wyjść z wody.
Zabiłem kolejnego.
Yy, w wodzie mamy typa, w wodzie mamy typa, bijemy go, bijemy go.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Yy, biegnie rzeką.
To jestem ja.
W wodzie jest kolejny.
Yy, wybieg, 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 biegnie do sprus lasu.
Łódkę ma. Nie.
Zabiłem mu konia. Dostał dwa kryty, trzy, cztery.
On ma tam po...
Dobrze, leży.
Koniec.
Ładnie nawet.
Ej, żółci są. Żółci są. Panowie, co uciekawy?
Bijemy się?
Stary.
Oni się z czerwonymi biją.
No to kurde, no to co ty chcesz czekać? Lepszej okazji nie będzie na trzeciego się wbić.
Pomóż.
Dobra, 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 panowie, ostrzał, kurde.
A taki ostrzał, ja idę po N P C. O kurde, że poszedłem po N P C.
Oho, oho. Uważaj, uważaj, uważaj!
Nie, dobra, on jednak jest.
Panowie, panowie, kuszę, kurde, ty, ale ma mieczora wielkiego.
Konia macie, tu konia macie. Bierz konia.
Dojeżdżają. Na koniu jestem, fuck! Dobra, konia dojechali.
Umierasz? Bo my uciekamy.
Jak na razie uciekam przed nimi jeszcze, wiesz?
Kurczę,
Nie, łódki nie mam, łódki nie mam.
Ja łódki też nie mam, ale walę do wody, walę do wody.
Nie ma nas, czekaj. Czekaj, Markosa, teraz.
Chodź tam.
Ja im puszczam fajerwerki, bo im to laguje.
Czekaj, czekaj.
O, to jest szansa. Zobacz, kogo tam nie ma.
Panowie, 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 jestem na wodzie.
Zobacz, kogo z nimi nie ma, Warkosa.
Dawaj. Tak samo, no.
Zapomniałem. Dobra,
Kurde, padłem, no nie. No, tu już jest rip, widzowie, tu już jest rip, kurde, lisi zakon dojeżdża, nie? No i padł, kurde, bele, kolejny widzowie z sojuszników niebieskich. Dexon, kurde, czy to jest, kurde, próba... On chce spróbować, widzowie, T N T im zrzucić, nie? Na łeb, kurde, jak on to próbuje zrobić w tej chwili. O, pajęczyny tutaj. Ja, gdyby te trapdory otworzył! Gdyby tylko... O kurde! Ale kill, widzowie! No kurde, no nie ma co ten. Kill był zarypisty, nie? Ja dupia, widzowie, co tu się wydziewa normalnie, kurczę. Dobra, Diekson biegnie tutaj, w dalszym ciągu. Pytanie, czy ma jeszcze jakiś T N T, nie? Bo może jeszcze by spróbował coś, kurde, porobić. Pytanie o to jest. Dobra, kunia ma na pewno przed sobą. Jolty za plecami. O, koniu podpalony! No to lipa trochę, dobra. Dexon, kurde, bele ucieka. Dwóch żółtych ma za sobą. Trzeci gdzieś w oddali. Ja pitole. Czy to było kolejne T N T? O kurde lebele, widzowie. A i tak teraz, słuchajcie, jest faza, by the way, tego. Yy, faza eksploracji. Bo przypominam wam, że jest podzielona na cztery fazy. Ostatnia to jest deathmatch jakby, nie? Bo gracze nie mają teraz obowiązku klepać się ze sobą. Mogą oczywiście. Ale nie ma takiego, że tak powiem, przymusu odgórnego. <clears throat> Można się nawet chować w tej chwili pod ziemią, nie?
Chłopaki.
Cyfer, e, cyfer, chodź do mnie.
Ty! Netherite bloki, netherite bloki, zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Zbierajcie, zbierajcie, robimy sobie netherite'owe rzeczy.
Też mam, mam, też mam, też mam.
Oj, sorry, Lisek, nie z miecza. Leć, leć, leć.
Perłę miał. Rzucił perłę.
Ej, bo ja nie mogę wejść.
Ty gdzie on spadł?
Ej, jest tutaj
Łódko
Czerwony gdzieś zostało.
jakiś admin?
spierdala.
Dobra, lecimy na czerwonych w takim razie, jak zielony uciekł.
No chodź na czerwony. Ty, on ma żelazny set ten ziomek, chodźcie go dojedziemy.
Na czerwony. Na czerwonych.
Ej, jest jakiś admin tutaj?
Ej, no, czemu nasi polecieli za żółtym?
No bo są kurwa głupi, chodźcie na czerwony.
Jak za żółtym. Na czerwonych wszyscy!
My jesteśmy.
Ziomek się od... Ja pierdolę.
Dobra, nie chce mi się ich gonić.
Chodź, pomóż mi.
Z łapki go biję tylko.
No tutaj się stawiać bloków nie da.
O, dobra, łatwo.
O, tu się
Teciu, chodź.
No tak, ale ja chcę mu
Fajnie, kuźwa,
Masz refy?
zespełnić Withera.
Masz refy, Teciu, czy nie? Teciu, masz refy, czy nie?
Dobra. Tak o, Wither zespełniony.
O, spadł kolejny. I się wyjebał.
Hmm.
Ej, Wither jest.
O, Biko
O kurwa, ty tego Withera zrespił.
Gdzie on? Bijemy jeden po jeden z Witherem teraz.
Cyfer, cyfer, zabiję go.
Ale cyfer jest obserwującym.
A, dobra, dobra.
Dzień dobry, żółci, jak się czujecie z tym, że wygraliście event?
Bardzo dobrze.
Wiesz?
Łatwiutko.
Z racji, że mają totalną przewagę. No gratuluję, kurde bele, mam nadzieję, że się dobrze bawiliście.
Nie,
Było wyśmienicie.
My po prostu tryhardowali.